Cześć, z tej strony Ania Farion, Jakość bez retuszu. Witam Państwa na drugiej części odcinka Jakości wbudowanej w proces. Dzisiaj będziemy rozmawiali również o tym, co to jest jakość wbudowana w proces. Przedstawimy patologie związane z tym tematem, omówimy trochę narzędzi jakości wbudowanej w proces oraz powiemy o doskonałości operacyjnej wbudowanej właśnie w proces. Mamy dzisiaj niespodziankę związaną z gościem specjalnym. Za chwileczkę Państwo zobaczą, kto to jest, a w międzyczasie przedstawię dwóch ekspertów, partnerów Jakości bez retuszu, którzy wystąpią dzisiaj z nami w tym odcinku. Jest ze mną Kinga. Cześć Kinga.
Dzień dobry, cześć.
I jest ze mną Magdalena Całek. Cześć Magda.
Cześć, dobry wieczór.
Dobry wieczór. O naszej trójce mogą Państwo przeczytać na stronie jakoscbezretuszu.pl. Tam są przedstawione nasze profile, nie będziemy się w związku z tym przedstawiać. Natomiast co jest najbardziej ciekawe, to nasz gość specjalny, którym jest Jacek. I Jacka poproszę o przedstawienie się. Cześć Jacek, witaj.
Cześć, dzień dobry, witam wszystkich serdecznie.
Jacku, powiedz parę słów na swój temat.
Tak, jak już wspomniałaś, mam na imię Jacek, dodam nazwisko Kukiz, żeby było łatwiej rozpoznać. Generalnie zajmuję się doskonaleniem organizacji, doskonaleniem firm, zarówno produkcyjnych, jak i usługowych, już od dobrych kilkunastu lat. A prowadzę projekty w Polsce, w Europie, w zasadzie na całym świecie. Zajmowałem się też projektami w Australii, w Chinach, w Tajlandii. Także dosyć fajne doświadczenie, jeżeli chodzi o różne kultury, różne sposoby pracy, różne sposoby rozumienia, także kwestie jakościowe bardzo ważne w tych obszarach. No i cóż, generalnie odpowiadam za doskonałość operacyjną na obszarze europejskim. To tak w skrócie o mnie.
To tak bardzo skromnie, Jacku, powiedziałeś o sobie. Ja dodam, że Jacek jest autorem książek. O jednej z nich powiemy trochę więcej pod koniec tego spotkania. Tak więc co, wszyscy gotowi? Zaczynamy?
Tak jest.
Zaczynamy.
To co, to może wrócimy do tych takich podstaw, o których mówiliśmy na pierwszym odcinku tej serii, czyli jakości wbudowanej w proces z Tomkiem Flakiewicz. Czyli co to jest ta jakość wbudowana w proces? Może zaczniemy od Magdy Całek. Magda.
No, wiecie co, moim zdaniem jakość budowana w proces to jest wtedy, gdy proces uzyskuje zamierzone wyjścia, zaplanowane wyjścia. I najprościej tą zasadę opisać trzema etapami. Gdy nie przyjmujemy złej jakości, nie produkujemy złej jakości i nie wysyłamy złej jakości.
A tak naprawdę, reasumując, to duża świadomość zespołu produkcyjnego przy dobrze zaprojektowanym procesie produkcyjnym. Czyli produkujemy proces produkcyjny poprzez FMEA, poprzez projekt samego procesu produkcyjnego, szkolenie zespołu, prawidłową dokumentację, kontrolę w procesie na podstawie dokumentacji, a także podejmowanie decyzji na podstawie wyników procesu, na podstawie faktów, a nie na podstawie opinii. Tak.
Super, dzięki Magda. To było bardzo, bardzo ciekawe i bardzo merytoryczne. Kinga?
Ja pomimo tego, że bardzo często uciekam gdzieś od tej kontroli procesowej, bo pewnie do końca tego nie lubię i nie czuję, to mimo wszystko są to gdzieś dobrze przypisane czynności kontrolno-pomiarowe, które są zdefiniowane, skalkulowane, ale wpisane stety, niestety w czynności produkcyjne, czyli uciekamy od jakby stereotypu, że ktoś na końcu z kontroli jakości będzie to albo nie. Także są to czynności, mówię, przypisane stricte do pracowników produkcyjnych, to jest najważniejsze. No i też to, co gdzieś tam pewnie jest Magdy specjalizacją, czyli dobre wskaźniki, dobre mierniki tego procesu, które pozwolą nam śledzić, na jakim poziomie jesteśmy i ewentualnie korygować tenże proces. To jest moja definicja.
Dokładnie jeszcze
<laughs>
Okej, Magda, coś chce jeszcze powiedzieć?
pozwolę sobie, Kinga, uzupełnić i to, co powiedziałaś, jest to moim zdaniem idealne, bo jakość musi być produkowana, a nie kontrolowana.
Magda?
Czyli tak naprawdę za jakość odpowiadają uczestnicy procesu, a nie tak zwani brakarze na końcu linii, którzy decydują dobre, niedobre.
Tak jest.
Idzie do klienta, zostaje w firmie.
Ja się zgadzam całkowicie, za jakość w firmie odpowiadają wszyscy, nie tylko dział jakości, albo bym powiedział wręcz, że dział jakości ma egzekwować jakość i dostarczać wiedzę, w jaki sposób jakość w proces można zaszyć lub też w jaki sposób pewne elementy kontroli zastosować.
Brawo dziewczyny. Jacek. Co?
Z mojego doświadczenia przecież też jestem w stanie powiedzieć, że nawet stuprocentowa kontrola, nawet kilkukrotna stuprocentowa kontrola nie daje oczekiwanych efektów. Ale ja bym też ze swojej strony powiedział troszeczkę bardziej ogólnie, ponieważ ja nie zajmuję się stricte samą jakością, jako samą w sobie, ale generalnie doskonaleniem operacyjnym. I teraz z punktu widzenia firmy musimy pamiętać, że firma czy też organizacja to jest wiele różnych obszarów i każda firma posiada ograniczone zasoby. Tak samo jak nie możemy przekierować wszystkich zasobów na produkcję czy na logistykę, tak samo nie możemy tylko i wyłącznie koncentrować się na jakości. I też może powiem coś, z czym się nie wszyscy zgodzą, ale zgodnie z moim doświadczeniem nie każdy problem jest wart rozwiązania. Być może wrócimy do tego później, ale na tą chwilę chciałbym rzucić taką tezę, może będzie kontrowersyjna troszeczkę.
Ale
Okej.
Mocna teza.
Mocny
Bardzo. Ja jeszcze dodam tutaj tak, słuchajcie. W zeszłym tygodniu mieliśmy właśnie live z Tomkiem Flakiewiczem i tam mówiliśmy też o miękkich aspektach tej jakości wbudowanej w proces. I jak popatrzymy sobie na takie podstawowe zasady zarządzania jakością, no to przede wszystkim mamy wśród nich przywództwo, ale też zaangażowanie ludzi. I bez tego zaangażowania ludzi wydaje mi się, że żadne narzędzia, żadna jakość w proces po prostu nigdy nie będzie miała zastosowania, słuchajcie. A co do tego jeszcze, Jacku, co ty powiedziałeś, to tak, oczywiście dział kontroli jakości, nie lubię strasznie takiego określenia dział kontroli jakości, ale niestety często jest to widziane na tablicach, nawet na drzwiach jest napisany dział kontroli jakości. Otóż jakość wbudowana w proces ma dokładnie trzy role. Jedną z nich jest kontrola jakości, czyli monitorowanie. Te dwie pierwsze to jest przede wszystkim planowanie i zapewnienie jakości i tym trzeba się zająć, jeżeli mówimy o jakości wbudowanej w proces.
zarządzanie. Ale musimy też o jednej rzeczy pamiętać, że jakość to nie tylko proces produkcyjny.
Tak.
Budowanie jakości proces musi być w każdym procesie w firmie, bo firma, no to są procesy to są naczynia połączone. Jeżeli nie będzie mieć prawidłowych wyjść z jednego procesu, na przykład z procesu technicznego przygotowania produkcji, no to nie ma opcji, żebyśmy mieli dobrze wbudowaną jakość w proces produkcji. Czyli te wyjścia muszą być zaplanowane w każdym procesie i ta jakość musi być wbudowana w każdym procesie w firmie, żeby uzyskać zamierzone efekty, a zamierzone efekty to oprócz dobrego wyrobu tak naprawdę jest to wynik finansowy i są to minimalne koszty braku jakości. A o to wszyscy walczymy, bo to przede wszystkim zjada naszą EBITDA.
Jasne. To co? To teraz może trochę powiemy o patologii związanej właśnie z jakością. Już trochę powiedzieliśmy, ale jeszcze jakby podkreślić to, o co nam chodzi, to, co jest najważniejsze. Kinga, jakbyś mogła podać jakiś ze swojego doświadczenia jakiś przykład patologii, z którą faktycznie się spotykasz albo spotkałaś.
Wrócę trochę może do tego, co Magda gdzieś podkreśliła, czyli faktycznie nie rozmawiamy tylko i wyłącznie o procesach wytwórczych. Na przykład dużą patologią jest chociażby zamawianie przez dział zakupów. Jak to oni tak ładnie mówią, oni zamawiają indeks. Czyli już nie wchodzą w to głębiej, co tam de facto jest, tylko oni zamawiają indeks, im się zgadza, zamówili ten indeks, KPI mają zrealizowane. To jest chociażby jedno z takich podejść i chociażby logistyka, która gdzieś tam też to, co mamy, to dostarczamy. I już jakby bez większej, głębszej analizy, czy to jest zgodne, w jakim to jest stanie dostarczone. To są też takie jakby bolączki.
Dużą patologią.
Ja może dodam do tego, bo masz rację, to jest dokładnie to, o co chodzi. Może powiem też, że być może, nie wiem jaka jest wasza obserwacja, ale wynika to z silosów organizacyjnych. Działy są zorganizowane w strukturze pionowej, każdy ma swojego kierownika, lidera, dyrektora i teraz każdy walczy o jakby swój kawałek kołderki. Także być może to jest też przyczyną takiej sytuacji, o której ty mówisz.
Myślę, że to jest przede wszystkim związane z tym, że nie ma organizacja wspólnych celów. Czyli każdy ma swój cel, dowozi w taczce swój cel i nie patrzy na to, czy w momencie, gdy dowiezie swój cel, na przykład oszczędności w procesie zakupów, czy to się nie przełoży na koszty braku jakości w procesie wytwarzania. Więc
Dokładnie.
I tu wchodzimy w moją działkę i od razu mogę powiedzieć, że jest takie fajne narzędzie leanowskie, które nazywa się Hoshin Kanri lub Policy Deployment, gdzie cele organizacji wynikające ze strategii firmy, wynikające z wartości, jakie firma wyznaje, są przełożone z obszarów, powiedzmy z najwyższego poziomu organizacji, nawet do pracownika poprzez kaskadowanie celów.
strategii. Dokładnie.
Ja myślę, że to jest kluczowe właśnie to, co teraz powiedziałeś, czyli ta komunikacja wzdłuż i wszerz całej organizacji, bo bez tego będzie nam trudno. I tutaj do przykładu tego zakupów, o którym tutaj dziewczyny mówiliście, Jacku, ty też, to powiem Wam tak, no, przykład jest prosty. Dział zakupu zakupił jakiś, powiedzmy sobie, batch produkcyjny, tak? Okej, mają zrobione, mają zakupione, przyszło na czas. No i teraz co? No i teraz w momencie, kiedy przychodzi właśnie ta kontrola jakości, która wcale nam nie daje żadnej jakości, ani nie jest jakością wbudowaną w proces, tylko tym marnotrawstwem, stwierdza, że kurczę, no, próbka 10 sztuk, z tego jest 6, NOK nie nadaje się w ogóle do produkcji. I co? I produkcja jest zatrzymana, tak? Bo musimy sprawdzić cały batch, który został nam dostarczony. Zakupy mają więcej pracy, bo do nich wracamy z informacją zwrotną. Dział, powiedzmy sobie, reklamacji, bez względu na to, w jakim procesie, kto za niego odpowiada, no ma już dodatkową pracę, która też kosztuje, bo musi zgłosić reklamację. Nasz klient, nie daj Boże, nie mamy zapasów, również zostaje zablokowany. Zostaje, że tak powiem, bardzo ważna rzecz tutaj zachwiana, mianowicie zaufanie być może naszego klienta do możliwości dostarczania mu wyrobu zgodnego na czas. I to jest, słuchajcie, cała machina się wtedy nakręca. Na jednym po prostu przykładzie braku podejścia procesowego, braku właśnie jakości wbudowanej w proces.
Ale to jest dokładnie to, co powiedział Jacek. Ustalenie wspólnych celów dla wszystkich w organizacji doprowadzi do tego, że wszyscy będziemy pracować prawidłowo i dowozić cele. I jeden silos, nie będzie silosów, nie będziemy sobie nawzajem przeszkadzać i będziemy dowozić wynik organizacji. I też tak jak mówiliśmy o świadomości, mówimy cały czas w jakości wbudowanej proces o świadomości pracowników, ale ta świadomość to jest wiedza, szkolenie, to są kompetencje, ale to też jest świadomość podnoszenia ręki, gdzie mamy problem i rozwiązywanie tych problemów. Bo w momencie, gdy problemów nie rozwiązujemy, one się nawarstwiają i tu się tworzą patologie. Wysyłamy byleby wysłać, a problemy się napiętrzają, powtarzają się i tracimy pieniądze.
Okej, czy chcemy jeszcze przedstawić jakiś przykład, tak żeby to bardziej, lepiej, dosadniej zobrazować patologii? Magda na przykład?
Dla mnie przede wszystkim patologią jest po reklamacji pytanie, gdzie była jakość. To jest podstawowa patologia dla mnie, <laughs> ponieważ jeszcze raz podkreślę, za jakość odpowiadają wszyscy w firmie, co powiedział Jacek. Produkcja ma produkować jakość, a nie jakość ma być kontrolowana przez kontrolerów na końcu linii. I to jest podstawowa dla mnie patologia w produkcji, która się zdarza.
Okej, ja tutaj jeszcze tylko dodam do tego przykładu, że produkcja ma produkować, ale to wszyscy pracujemy na to, żeby produkcja mogła wyprodukować, tak więc to jest dokładnie bardzo dobry przykład, Magda, który podałaś, tak?
Oczywiście.
To dotyczy zakupów, to dotyczy sprzedaży, to dotyczy utrzymania ruchu, to dotyczy działu kadr, tak? I tak dalej, i tak dalej. Jacku, ty chciałeś jeszcze coś dodać do tego tematu.
Tak, ponieważ mówicie o bardzo, bardzo ciekawych rzeczach i bardzo ważnych aspektach. Ja ze swojej strony dodam, że z punktu widzenia mojego, czyli takiego leanowskiego, mówimy o przepływie wartości zgodnie ze strumieniem wartości aż do samego klienta. I teraz jedną z patologii, które ja często obserwuję, jest brak znajomości wymagań klienta. A co za tym idzie, nie jesteśmy w stanie my jako organizacja określić, jaką wartość my klientowi jesteśmy w stanie przekazać. Być może są to jakby przypadki skrajne, ale może się okazać, że klient oczekuje zupełnie czego innego niż my mu dostarczamy. Albo może powiem inaczej. Gdybyśmy my, znając dziedzinę, w którą się zajmujemy, bo my jesteśmy ekspertami w dziedzinie, którą się zajmujemy, gdybyśmy potrafili doradzić klientowi zastosowanie na przykład innego materiału albo troszeczkę inne podejście do montażu pewnych elementów, to klient z jednej strony byłby zadowolony, a my mielibyśmy niższe koszty produkcji. A co za tym idzie, to jest takie fajne sformułowanie, które kiedyś słyszałem, nadjakość. Zwróćcie proszę uwagę, że często albo dosyć często staramy się dostarczyć jak najlepszą jakość klientowi. Ale teraz powstaje pytanie, czy klient za to płaci? Czy naprawdę taka wysoka jakość, jaką dostarczamy, jest klientowi potrzebna? Być może nie.
Okej, Jacku, bardzo dobrze, że o tym powiedziałeś. Od razu tutaj jeszcze zaznaczę, że jeżeli chodzi o jakość, to możemy mieć wiele definicji, jeżeli chodzi o samą jakość. Natomiast jeżeli chodzi o jakość wyrobu, to to, co ty mówisz, ta nadjakość, to teraz zauważmy, że zazwyczaj jeżeli mamy rysunek techniczny, to mamy podaną tam tolerancję i klient chce w branży na przykład motoryzacyjnej, żebyśmy osiągali wskaźnik zdolności procesu na poziomie 1,67 i to jest dla niego zadowalające, nie? Natomiast faktycznie, czy my jako organizacja chcemy bardziej zredukować zmienność w tym procesie, no bo o to chodzi w jakości z kolei procesu, redukcja zmienności w procesie. Tylko musimy wziąć właśnie pod uwagę, ile nas to będzie kosztowało i czy faktycznie my tego chcemy. Chcemy za to płacić jako organizacja, żeby nie wylać właśnie dziecka z kąpielą i czy nasz klient nam za to zapłaci. Tak więc musimy brać pod uwagę cały konspekt tego procesu, na którego realizację żeśmy się zdecydowali. Super, brawo, pięknie, dziękuję za ten przykład.
I dlatego na początku powiedziałem to kontrowersyjne zdanie, że być może nie każdy problem warto rozwiązać, a być może to nie jest problem.
I to, co powiedziałeś, wymagania klienta są istotne i klient do nas przychodzi, ponieważ my jesteśmy ekspertami.
Otóż to.
Dlatego powinniśmy też mu proponować rozwiązania, które spełniają wymagania i takie na przykład inny materiał może być korzystny zarówno dla nich, jak i dla nas, jak i dla klienta, bo będziemy mieć jakąś oszczędność w procesie, oszczędność, przepraszam, w produkcie przy jednoczesnym spełnieniu wymagań. Bo myślę, że jakby sam potrafił, to nie przychodziłby do ekspertów, prawda?
To wiecie co, ja teraz proponuję, żebyśmy przeszli tak płynnie do rozmowy na temat z kolei narzędzi, które są wykorzystywane właśnie w jakości wbudowanej w proces. Tylko też od razu zaznaczmy, że to nie narzędzia same w sobie wdrażamy, tylko te narzędzia mają nam służyć właśnie po to, żebyśmy nie wylewali tego dziecka z kąpieli, żebyśmy nie produkowali nadjakości, tylko żebyśmy faktycznie my zarabiali, a klient był zadowolony. Więc jeżeli chodzi o narzędzia jakości wbudowanej w proces, Jacek, może zacznę od Ciebie, jakbyś mógł nam podać coś, co dla Ciebie jest wartościowe.
Ja bym generalnie podszedł do tego z punktu widzenia dwóch aspektów. Po pierwsze, możemy mówić o procesie produkcyjnym czy też usługowym, szerzej możemy powiedzieć o procesie biznesowym, ale też możemy powiedzieć o procesie podejmowania decyzji. Oczywiście ten proces podejmowania decyzji musi być oparty o świadomość operacyjną, którą bierzemy z gęba. I teraz, jeżeli chodzi o procesy produkcyjne, to zawsze w to staram się włączać przepływy. I z punktu widzenia takiego makro możemy mówić o narzędziu, które nazywa się Lean Layout. Dlaczego to jest ważne? Ponieważ z punktu widzenia przepływu ważne jest dla nas, żebyśmy na przykład dotknęli tylko raz materiał. Natomiast jeżeli źle zostanie przygotowany layout, ten materiał będziemy przemieszczać z miejsca w miejsce, możemy go dzięki temu, czy przez to właściwie, uszkodzić, co będzie miało wpływ na końcową jakość produktu.
Drugie narzędzie, które zawsze mam na myśli, to jest A3 Problem Solving. Ja wiem, że w jakości i pewnie doskonale, dużo lepiej niż ja znacie narzędzie raportu 8D. I jakoś tak się przyjęło, że 8D jest używane w jakości. Ja nie wiem, czy <laughs> dobrze, czy źle, ale tak jest, że jest tylko w jakości. A dlaczego o tym mówię? Ponieważ A3 Problem Solving, oczywiście to jest narzędzie wzięte z Toyoty, nie służy tylko i wyłącznie, a może w ogóle nie służy do rozwiązywania problemów, niektórzy tak twierdzą, a służy do uczenia się organizacji. Ponieważ to narzędzie pozwala na zrozumienie problemu, wypracowanie metody i uniknięcie problemu na przyszłość. I tu zaraz za tym idą kolejne narzędzia, jak warsztaty Kaizen, czy też Scrap Marketplace, który jest taką przestrzenią w firmie, gdzie koncentrują się wszystkie elementy związane z problemami jakościowymi, gdzie w ramach zespołów roboczych rozwiązujemy te problemy jakościowe.
Okej, dzięki za bardzo ciekawe przykłady, Jacku. Ja wiem, że ty masz jeszcze w rękawie ich bardzo dużo, natomiast czas nam trochę ucieka, więc poproszę jeszcze Kingę o dodanie swoich przykładów, z których chętnie korzysta, z narzędzi, z których chętnie korzysta.
Ja trochę też pewnie na granicy linowskich już, dobra wizualizacja, bo to jest też trochę, udawało mi się pracować faktycznie na raportach A3, także tak, uważam, ale do tego dobra wizualizacja, pokazanie mimo wszystko tych słabości naszych procesowych, które pozwalają nam w danym momencie faktycznie wchodzić w ten proces i go korygować. Nie ma co ukrywać, bo to wiecie, to jest takie słynne hasło, że proces, który nie ma problemów, ma dużo, nie, przepraszam, jeżeli dany obszar nie ma problemów, to ma potężny problem, bo tak się faktycznie mówi. Także nie ma co tego ukrywać, to trzeba pokazać i natychmiast działać. Czyli wizualizacja.
Dzięki, Kinga. To jeszcze poproszę Magdę. Magda, podasz przykład narzędzia?
Oczywiście ja tu też jestem dużym fanem narzędzi, które wymieniliście, natomiast też bym wspomniała o Andonie, o tym, że podnosimy rękę, mówimy, że mamy problem i rozwiązujemy te problemy, żeby poznać organizację, jak powiedział Jacek, ale szukamy rozwiązań, a nie winnych. To jest bardzo ważne, bo jak zaczniemy szukać winnych, no to ludzie będą się bali zgłaszać problemy z linii. W momencie, gdy te problemy zaczniemy rozwiązywać, zredukujemy ich ilość i problemy nie będą powtarzane. To jest moim zdaniem bardzo ważne. No i przy tym doskonała wizualizacja. Lean Layout to też jest doskonała wizualizacja na stanowiskach pracy, to są wizualne stanowiska, wizualni liderzy i wizualne wyniki, bo każdy musi wiedzieć, jakie są wyniki procesu, żeby wiedział, dokąd zmierza, żeby wiedział, co jest w stanie osiągnąć. Więc to jest też podstawa. Znajomość wyników procesu przez uczestników procesu.
Super, dzięki. Dziękuję Wam za te przykłady. Ja jeszcze z mojego punktu widzenia, poza tymi przykładami, które powiedzieliście, jedno jeszcze dla mnie jest istotne, które mi się zawsze sprawdza, mianowicie to są audyty warstwowe, czyli layered process audit. To jest bardzo dobre narzędzie właśnie dla organizacji, dla uczenia się organizacji, czyli Jacek, sedno tego, co Ty powiedziałeś, bo ważne jest, żebyśmy poprzez te narzędzia mogli się uczyć i rozwijać w sposób taki faktycznie autentyczny, nie zamiatania rzeczy pod dywan, tylko żeby to nam dawało wartość dodaną, a przede wszystkim to, co już zostało tu powiedziane, to żeby zaangażować cały zespół ze wszystkich procesów tak naprawdę organizacji, tak? Bo organizacja jest sumą wszystkich procesów. Tak więc myślę, że to są te najważniejsze i ciekawe narzędzia, tylko jeszcze raz, to te narzędzia, to nie my narzędziom mamy służyć, tylko narzędzia nam i znowu powinniśmy wiedzieć, z czego korzystać, ale to, co jest najważniejsze w organizacji dla liderów, to bycie empatycznym, bycie wrażliwym na zmiany i przede wszystkim bycie z ludźmi, słuchanie ludzi i pozwalanie im brania odpowiedzialności za to, co robią, bo to jest budowanie świadomości jakościowej, czyli odpowiedzialność za to, co się robi, wiemy, co mamy robić, wiemy dlaczego i wiemy, jakie to konsekwencje przyniesie w przyszłości, prawda?
I ja się zgadzam z tym i myślę, że jeszcze warto też dodać, że okazywanie szacunku ludziom.
Dokładnie.
Czasem obserwuję, że inżynier po studiach potrafi się zachować naprawdę bardzo różnie w stosunku do operatora, a to potrafi zabić organizację.
Otóż to. Ja jeszcze tutaj dodam, że ten szacunek organizacji obserwuję, że idzie bardzo z góry. Będąc teraz na stanowisku menadżera jakości czy dyrektora operacyjnego, powiem szczerze, że ja zawsze byłam blisko, blisko ludzi i informacje zwrotne, jakie od nich dostawałam odchodząc z pracy, żyjąc z nimi na równo, na równym poziomie, szacunek z dwóch stron, praca wzajemna, naprawdę taka dobra współpraca, wykorzystywanie oczywiście narzędzi, to to, co mnie bardzo zawsze, znaczy ostatnio przede wszystkim mnie wzruszyło, to jest to, że oni do mnie: Ania, proszę cię, nie zmieniaj się. A chodzi o to, że ja będąc na stanowisku dyrektorskim, czy dyrektorem, menadżerem, jakkolwiek, zawsze ludzi traktuję tak samo, jak chciałabym, żeby mnie ktoś traktował, bez względu na to, jakie stanowisko ma. A wiemy, że w jakości wbudowanej w proces najważniejszy jest człowiek, który wykonuje tą wartość dodaną, czyli bezpośrednio właśnie poprzez wykonanie usługi czy wykonanie operacji na produkcji. Czy tutaj jeszcze chcielibyśmy się podzielić może jakimiś ciekawymi doświadczeniami z naszego życia, Jacek?
Więc ja chciałam tylko jedną rzecz powiedzieć, tak reasumując to, co powiedzieliśmy, że jeżeli my te wszystkie narzędzia weźmiemy Wprowadzimy, będziemy postępować zgodnie z zasadami, będziemy budować świadomość i odpowiedzialność zespołów procesowych, no to ta jakość samoistnie zostanie wbudowana w procesy. Nie będziemy musieli robić specjalnych, specjalnych akcji, bo ona krok po kroku, poprzez taką pracę u podstaw, samoistnie zostanie wbudowana i osiągniemy zamierzone wyniki.
Otóż to.
Ja bym może...
Przede wszystkim, jeżeli zaangażujemy ludzi. Jacek chciał już coś powiedzieć.
<laughs> Przepraszam.
Proszę, Jacku.
Ja bym może dodał tylko jeszcze jedną ostatnią rzecz odnośnie samych narzędzi. Myślę, że wszyscy znamy metodę 5Why i pewnie masa ludzi również wie, na czym to polega. Niektórzy twierdzą prosta, niektórzy twierdzą trudna. Natomiast ja powiem w ten sposób. Jeżeli stosujemy metodę 5Why, ale nie wiemy na przykład, co to jest łańcuch przyczynowo-skutkowy, nie wiemy, co to jest punkt rozpoznania, punkt wystąpienia, punkt przyczyny, nie znamy techniki weryfikacji zwrotnej, czy techniki LEADS albo drzewa relacji, czyli symptom, problem, przyczyna, to nawet ta metoda 5Why nie doprowadzi nas do poprawy jakości. Po prostu zadamy 5 czy ile kto woli pytań, będzie stosował metodę 5Why i za każdym razem będzie wracał do tych samych problemów, ponieważ nie zna samej metodologii stosowania tej metody.
Mhm. Ja myślę, Jacku, że zostawimy to jako podsumowanie naszego dzisiejszego spotkania. A teraz przejdę do bardzo przyjemnej rzeczy, niespodzianki związanej między innymi z Ogólnopolską Konferencją Jakościową. I teraz tak, Jacku, chciałam Ci bardzo, naprawdę bardzo podziękować za to, że dzisiaj do nas dołączyłeś i podzieliłeś się swoim doświadczeniem i wiedzą. I zapraszam Cię na Ogólnopolską Konferencję Jakościową, która odbędzie się już 23-24 maja 2023 w Centrum Edukacyjno-Kongresowym Politechniki Śląskiej. Ja tutaj pokażę Ci mniej więcej grono prelegentów, które wystąpią, zaczynając od profesora Bliklego, po tutaj Klub Polski Forum ISO, Fundację Qualitas, Fundację Rozwoju Uniwersytetu Ekonomicznego i model EFQM, po Pronost. Tak więc prezesi tych instytucji, firm będą prelegentami. Prelegentami będą również kadra zarządzająca z Inkatomu, z BSI, z Oknoplast i Blue Kangoo oraz przede wszystkim partnerzy jakości bez retuszu. Tak więc Jacek, serdecznie Cię zapraszam do udziału właśnie w naszej konferencji, a teraz jeszcze poproszę Cię, żebyś pokazał swoją książkę, którą przekazujesz na nagrodę konkursu naszego newslettera. Tak więc Jacku, proszę, pokaż.
Przede wszystkim chciałem podziękować za zaproszenie. Naprawdę widzę po nazwiskach, że warto uczestniczyć. To no, z pewnością się pojawię. Także jeszcze raz bardzo Ci dziękuję za zaproszenie.
Super, bardzo się będę cieszyć.
A co do książki, bardzo proszę, nie wiem, czy muszę w kamerze uchwycić, żeby to miało ręce i nogi.
Widać? Widać, Jacek.
A OEE, podejście praktyczne, jedna z niewielu pozycji na rynku polskim, która omawia kwestie związane z OEE i tłumaczy, dlaczego ten wskaźnik czasem jest używany do manipulacji i jak tego uniknąć. Różne wzory, różne podejścia. Powiedziałbym, że zachęcam do dyskusji na ten temat. Z przyjemnością przekażę na
Bardzo serdecznie, bardzo serdecznie, Jacku, Ci dziękuję. Ja również zachęcam do zakupu książki. Książkę będzie można również wygrać w konkursie naszego newslettera, tak więc proszę nas obserwować. Kinga Niedziela, Magdalena Całek-Szwajkosz, Ania Farion i gość specjalny Jacek Kukiz byli dzisiaj tutaj uczestnikami, prelegentami dzisiejszego odcinka o jakości wbudowanej w proces. Bardzo serdecznie Wam dziękuję.
Dziękujemy.
Dziękuję bardzo.
Dobranoc.